Siema, zaczynajmy, z tej strony majuubi, zapraszam was na kolejny odcinek Spyro the Dragon. Zdobyłem ostatniego smoka. Nie chciałem wam tego nagrywać, ponieważ to było w tej krainie z lodowymi szczytami, gdzie musiałem zmniejszyć klatki F P S do trzydziestu. Zrobiłem to w sumie w dwie minuty. Bałem się, że znowu to zajmie pół godziny, więc nawet nie chciałem tego nagrywać, bo przeszedłem to już poza kamerą. Było w miarę łatwo, zrobiłem to naprawdę kilkadziesiąt sekund, więc nie ma do czego wracać. Ważne, że jesteśmy dalej, więc zobaczmy, czy teraz nasz baloniarz odpowie, że możemy iść.
Och, od razu czuję się lepiej, wiedząc, że uratowałeś tyle smoków.
Tak jest.
Wskakuj do balonu, a pokażę ci krainę tkaczy marzeń.
Ziom.
Gotowy do podróży?
Oj, ziom, to by mi się... Oczywiście, że tak. To by mi się przydało odrobinę wcześniej, bo ja już zacząłem tracić nadzieję, jeżeli chodzi o tamten skok. No, to było tkanie marzeń. Spyro, ty możesz na przykład podsycić ten ogień? Ale nie może. Trudno, no nie może. Zobaczmy, jak pójdzie nam w tej jakże wymagającej krainie. O! Tutaj już takie przyjemniejsze kolorki. What the... Co to, co to jest? Co to? Grzybki trochę Mario, nie? Ten śmieszny. No od razu jakaś taka przyjemniejsza ta kraina, no ludzie. Bardzo długo na to czekałem, aż będzie coś na tyle ładnego. Wow, patrzcie, jakie śmieszne. Pyk, pyk. Idziemy od razu do tego klauna. Czy jakkolwiek go tam nie nazwać. I tak jest śmieszny. Dobra, z każdą chwilą się czegoś nowego uczymy w tej grze. A tutaj mamy mroczny labirynt. O, czuję kolejną misję na czterdzieści godzin. Ach, sprawdźmy. Dobra, kilka obrotów na dodanie otuchy naszemu Spyro. Siup, siup. Dobra, i ogień, żeby was troszeczkę rozgrzać, dodawania łapek w górę i subskrypcji oraz komentarzy. I lądowanko. O, takie delikatne. Wow. Dobra. Zobaczmy od razu, co jest z tyłu. Okej. What the? Co tu się wydarzyło? Co to jest? Chwila. Co to za żółw? Tam to odżyło. Ziom! Typ jest latarnią. Czego mam po prostu dziubnąć? Dobra. To... U, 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 pieski. Chihuahy. Takie w sumie bulldog angielski połączony z chihuahuą. Elo. A, ten rzuca ogniem. No, trochę wam powiem, skopiowane z Mario.
Dobra. Co jest z tym typem? Mogę go jakoś mocno przysmażyć? Dobra, w górę. Mamy pierwszego smoka, tak jest, Cassia.
Przeciwnicy bywają przerażający, ale to nic po nich, należy się strzec.
Z nic po nic zostanie popiół.
Słuszne podejście.
Um, nic po nie, to są ci goście z łukiem? No to... Wow. O ziom. Łoń. Dużo grzybków. Dobra, widzę, że ta gra pokłada we mnie naprawdę gigantyczne nadzieje. Bo już mi zaczyna wrzucać... Wow, ziomek. Co z nim? Dobra, typ się zamienia ogólnie w lampę. Bang! Złe pieski, achievement. Dobry achievement nie jest zły. A ten diabełek mnie denerwuje. No to w górę kolejny smok na naszym koncie. Azizi. Wow.
Dziękuję za uwolnienie.
To jakaś gwiazda roka. Dziękujemy. Dziękujemy. Cześć piesku. I po piesku. Czy na ogół te pieski są takie w sumie spoko? Chwila, czy to coś zamienia również te żółwie w coś wielkiego? Dobra. Czy on we mnie rzuci jakąś taką wiel- wielką kulą ognia? <gasps> Może nie jakąś wielką, ale... Dobra. Ty płoń. Ty, ten pies chciał mnie pogryźć. Dobra, jeden, drugi. Żyćko kolejne na naszym koncie. O to chodzi. No jak na labirynt jest cał, było całkiem prosto. Tylko czy to już wszystko? Tam chyba na dół jeszcze mogę zejść. Bakari. Kim jesteś?
Wygląda na to, że jesteś smokiem, który pokona nieznośnego gnorka.
Ale ma skrzydła.
Miejmy nadzieję.
Dobra, to jeszcze nie są wszystkie smoki. Czyli coś ominąłem. Przewodnik. Jeszcze pięć smoków tu zostało, dobra. Mamy labirynt, a labirynt oznacza, że muszę iść chyba tam. Dobra, tu, tu, tu. Więcej grzybków. Na dół raczej ich nie będę skakał. Dobra, tędy poszedłem na pewno. Więc chodźmy do góry. Z tymi gośćmi raczej nic tu nie zrobię. Nope.
Aha. Dobra. Ja mu mogę rozpalić tą lampę. Tam widzę, że mogę się gdzieś dostać. Tylko czy ja na przykład stąd jestem w stanie tam doskoczyć? Let's see. Dobra, jeden, dwa, trzy. Ok, tu mogę wejść w górę. O nie! Dobrze. No to chyba kolejny smok mi się należy, nie? Kolejny diament niezdobyty. Jeszcze raz. Dobrze. Wow, ta lampa się wygięła właśnie? Ale tu jest... O, o. Patrzcie, kurde, jak mnie chcieli zrobić. Bęk, podpalamy. E, dziękuję, dziękuję. Kolejne grzyby. U, patrzcie tam jakiego diamenta ominąłem. Zadychę. Tam jest smok, a do tego smoka chyba musimy się dostać mniej więcej tędy. U, u. Ty, a mnie dziubnął. O ty mały łobuzie. Ciekawe, gdzie będzie ostatni. Wow. Ty. To to nawet nie był... W sumie nawet nie wiem, co chciałem powiedzieć. Że to, to nawet nie był żółw, ja myślałem, że to w sumie był pies. Dobra, jeszcze gdzieś? Aha. Elo. Ożeż ty. Gdzie są te grzyby? Tam są grzyby. Tu jest grzyb na pewno. Dobra. Dobra. Ej, gdzie jest ten smok? Hmm. Co ty nie zjadłeś tego? Dobra. Oj, zapomniałem się odrobinę. Jedno, drugie. Czemu raz mi się to udaje zrobić, a po drugi raz nie? Ile tam mogłem iść? Nope. Mamy smoczysko, ale najpierw ten pan. Witaj, smoku. A para uratowany.
Dzięki, Spyro. Chciałbym pomóc ci pokonać Gnieznośnego, ale nie chcę znów utknąć w krysztale.
Spokojna głowa, tym razem to on wpadnie w pułapkę.
A to ciekawe. Wiecie co? Się zastanawiam, co się stanie, jak wejdę tutaj. Gdzie mnie to wyrzuci? Bo tam za bardzo nic nie widzę. Okej. Chwila, chwila, chwila.
Aha. No ja stąd przyszedłem. Geniusz. Geniusz, geniusz, nie ma co. Dobra, pozamiatani. Ta szarża momentami, mam wrażenie, że sama chce mnie zabić. O. Hi, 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 hi. Co ty ode mnie chcesz? Co się chichrasz tak? Dobra, jakieś dzwony słyszę. Ale komu biją? Wow. Dobra. Tu mam jakieś dzikie pieski, które łatwo pozamiatałem. Zobaczmy, czy tam na dole nie ma jakiegoś smoka. No skoro jest to labirynt, no to trzeba uważać na każdym kroku. Raz, raz. Jest ostatni. Obasi. O!
Dziękuję za uwolnienie.
Klaun. Takiego jeszcze nie było. A, widzę, że już tam możemy się gdzieś dostać. A więc chodźmy. Przygodo trwaj. Dobra. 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 Dobra, panie żółwiu. Dobra. Jeden żółwik, drugi żółwik. Jeszcze kryształek. Na zachętę. Jeszcze te psy nawiedzone. Wow! Tego co zbagowało. I gdzie teraz? Kurde, wiecie co? Jest szansa, że chyba zbiorę tutaj wszystkie kryształy nawet. Bęk. O nie. No niby cool. Ale jak ja tam wejdę, to będę musiał znowu iść dookoła. Idziemy do domu. No, pierwszy poziom przebiegł całkiem pomyślnie. Obawiałem się tej nazwy labirynt. Ale w sumie okazało się dużo łatwiejsze niż tamte skocznie. Duży plus. Wow. Gościu. Yo. <gasps> Co go zaczarowało tamto coś, co jest u góry? Dobra, mi się znowu życia zaczynają kończyć. Czy ja tam widzę obracające się diamenty? Mam nadzieję, że nie. Gdzie tutaj wyląduję? Tam? Okej, os.
Yo. Chwila. Możecie już się zmniejszyć? Proszę. Proszę się zmniejszyć. Nie, tutaj chyba muszę kogoś pokonać, żeby on... Tam jest ten czarnoksiężnik śmieszny. A więc, żeby iść tam, najpierw pójdźmy tutaj. O, siema. O, smok. Latif. Ktoś miał banie do wymyślenia tych nazw.
Witaj wśród tkaczy marzeń, maluchu. Uganiając się tu za sługusami gnieznośnego, spodziewaj się niespodziewanego i bądź gotowy na wszystko.
Oj, jestem. Oj, jestem. A nie chciałbym być. Dobra. Tam jest nasz baloniarz. Dobrze. Dobrze. Na razie jak spłatka. Uuu. A co to za prezent? Dobra, to pozbieram. Tu jeszcze jakieś diamenty się chciały przede mną ukryć. No z tymi za bardzo nie jak walczyć, nie? To mam ich normalnie tak dziubnąć? No. Ja tutaj chyba po prostu muszę je ominąć, żeby się później do nich dostać. Boże, co to jest siedziba Jacquesa? Co tu jest? Pan baloniarz, czyli to jest ostateczny level tego poziomu. Dobrze. Okej, siemanko. Te są akurat zabawne. Wszystkie diamenty moje. W sumie nasze. Dobra, na górę. I tutaj. I tutaj. I tam. Tam. Tak jest. Co to jest? O. Tak? O, nie, nie, nie. Nie tak. Jeszcze raz. Dobra, obróćmy je trochę. I mamy to. Ciekawe, co tam jest u góry. Za chwilkę się przekonamy. Tam jeszcze ktoś jest? Tam jest jeszcze duży. Obracamy, obracamy, obracamy i żeby nie przedobrzyć.
Dobra. Mamy smoka. Zikomo uratowany.
Czołem, Spyro.
Ale ma fajne kolory.
Świetnie ci poszło.
Nie odpuszczę, póki gnieznośny nie zmieni się w tosta.
Tak jest, brawo. O Boże, tam był jeszcze ten duży. Okej, ja chyba gdzieś tędy ogólnie będę mógł polecieć i tam sobie dolecieć. Jak tam pójdę, no tam na pewno też mnie coś czeka. Mam nadzieję, że nie śmierć. Boom. Elo. Dobra, jedno. Drugie. Co my tutaj mamy? Wow, kolejna wróżka. Nawiedzone wieże. Boże, typ mnie prawie zrzucił. To jest. Gościu się zablokował. To jest chyba ostatni. Mazi uratowany. Czy może tam jeszcze wyżej ktoś jest?
Nicpłonie, których tu spotkasz, są niezniszczalni, ale to nie powinno cię powstrzymać przed atakiem.
Ale gość ma stylówę.
Dla mnie bomba!
Yo, wow. Ty, on tak sobie po prostu przeszedł. Dobra, tutaj mam to. A więc w górę. Teraz tu. No i tam. Chyba że tam gdzieś miałem polecieć. To już nie byłoby takie fajne. Nie, tam już chyba nie. Tego mogłem strzelić, ale zawaliłem. Jest ogólnie jakaś platforma. Czemu ona ma służyć? Dobra, mi chyba jedyne co pozostaje to wrócić do naszego punktu. Czyli gdzieś tam. No to lecimy. Zjedzmy jeszcze grzyba. I dobra, myślę, że tutaj możemy zakończyć odcinek. Ostatni był całkiem długi, było ponad dwadzieścia minut. Wcześniejszy miał trzydzieści chyba trzy minuty. Więc tutaj możemy zakończyć tak odrobinkę spokojnie. Jeden poziom mamy skończony, więc teraz wystarczy już przejść do przodu, a więc bardzo wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!